Cześć! Zaczynamy GameBox, w którym zobaczycie dziś prawdziwą mieszankę wielu gatunków gier.
Mamy coś dla miłośników strategii, gier sportowych i platformówek.
Podejrzewam, że niewielu z Was słyszało kiedykolwiek o grze Kochan. Pierwsza część tej strategii ukazała się w 2001 roku i mimo ciekawego świata fantasy, niezłej grafiki i kilku branżowych nagród, gra generalnie przeszła bez większego echa.
Na rynku ukazała się druga część gry. Jak to w przypadku kontynuacji bywa, mamy ładniejszą oprawę, więcej jednostek i ciekawych pomysłów.
W największych światowych serwisach internetowych gra zebrała doskonałe recenzje. GameSpot i GameSpy porównały ten tytuł do takich hitów jak Rome Total War czy Warhammer Dawn of War. Prawdę mówiąc, nie wiem, skąd biorą się tak pochlebne opinie na temat tej gry, a porównywanie jej do tak doskonałych tytułów jest moim zdaniem olbrzymim nieporozumieniem.
W grze występuje aż 6 zróżnicowanych ras, a w obrębie każdej z nich są frakcje, które różnią się charakterystyką. Warstwę ekonomiczną ograniczono do niezbędnego minimum. Surowce występują, ale ich wydobycie odbywa się już automatycznie po stworzeniu odpowiedniej budowli. Robotnicy sami zbudują mury naszego miasta. Podczas bitew stawiamy na ilość, a nie jakość jednostek. Tworzymy więc od razu całe oddziały. Możemy sami decydować o doborze poszczególnych jednostek, a ulubione składy zapisać w celu późniejszej produkcji. Czar pryska, gdy dochodzi do walki. Tak mało dynamicznych potyczek dawno nie widzieliśmy. Atakować można jedynie oddziały, a nie poszczególne jednostki, przez co traci na znaczeniu eliminowanie kluczowych wrogów, np. magów. Nasze wojska poruszają się w szyku bojowym, przez co dramatycznie spada ich prędkość ruchu. Trzeba przyznać, że komputer nieźle sobie radzi. Często stosuje wojnę podjazdową i skutecznie walczy na dwa fronty. Nieco żwawiej prezentuje się zabawa wieloosobowa, ale po kilku potyczkach zaczynamy tęsknić do Warcrafta 3. Patrząc na ekran, aż dziw bierze, ile można upchnąć na jednej płycie CD. Trójwymiarowa grafika, ciekawie zaprojektowane siedziby poszczególnych ras i efekty świetlne podczas bitew robią dobre wrażenie. Jednakże już po chwili okazuje się, że oddziały składają się z samych braci bliźniaków, a bitwy przypominają atak klonów. Budynki stawiane są wedle jednego schematu i atakując kolejne miasta z góry wiadomo, czego się spodziewać. Sprawę pogorsza fakt, że zapomniano o jakichkolwiek fortyfikacjach obronnych. Warstwa dźwiękowa nie porwie ani odgłosami bitwy, ani klimatyczną muzyką, a już na pewno nie beznamiętnymi głosami aktorów. Nie można powiedzieć, że Kochan 2 jest grą nieudaną. Niby wszystko jest w porządku, ale brak jej tego czegoś, co sprawiłoby, że z żalem żegnalibyśmy krainę Khaldun. Po prostu średnia gra dla średnio wymagających graczy.
Redakcja GameBoxa od zawsze kibicuje polskim producentom gier. Nie inaczej jest w przypadku autorów ze studia Mirage Interactive. Mortyr 2 ma przebić popularnością swego poprzednika, który osiągnął wynik 200 tysięcy sprzedanych egzemplarzy.
Niestety ja nie wróżę Mortyrowi 2 wielkiej popularności. Jeśli jeszcze chodzi o grafikę, to jako tako trzyma ona poziom. Natomiast sama mechanika gry i akcja, która toczy się w ślimaczym tempie, jest po prostu beznadziejna. Tego, co uświadczyliśmy chociażby w Painkillerze, nie znajdziecie w Mortyrze 2. Wielka szkoda.
Fabuła i sposób prowadzenia historii w drugiej części Mortyra są aż do bólu sztampowe. Oto dzielny wywiadowca brytyjskiej armii musi samotnie przeciwstawić się Niemcom, wykradając przy okazji plany tajnej broni. Wcielając się w postać Mortyra, musimy przemierzyć tereny od Norwegii przez Polskę do północnej Grecji. Do dyspozycji mamy spory arsenał broni, którą dziesiątkujemy głupich jak domowy drób wrogów. Zastanawiać może jednak fakt, w jaki sposób człowiek może biegać obwieszony pistoletem, snajperką, dwoma karabinami, pancerfaustem i rusznicą. Cóż, ciągle jeszcze gry komputerowe dalekie są od rzeczywistości. Zdarzają się co prawda chlubne wyjątki, Mortyr jednak z pewnością do nich nie należy. Niemcy biegają jak uczestnicy maratonu seniora w Sierpcu. Pojazdy za to sprawiają wrażenie, jakby napędzane były bateryjkami z przestarzałą datą ważności. Wyścig wózków widłowych w hurtowni konserw byłby bardziej emocjonujący niż rajd jeepem w jednym z układów Mortyra. Gra posiada jednak swoje dobre elementy. Należy do nich grafika otoczenia. Świetne wrażenie robi na przykład łąka, nad którą unoszą się stada owadów. Starannie także oddano modele broni. Karabin Schmeisser wygląda nawet lepiej niż ten znany choćby z Medal of Honor czy Call of Duty. Ciekawie prezentują się też niektóre typy broni pancernej, na przykład potężny moździerz polowy Karl. Bardzo ładnie odwzorowane jest także wnętrze klasztoru w jednej z końcowych misji. Gorzej jest z wszelkimi odgłosami wybuchów i wystrzałów. Oprócz tego, że jest ich zdecydowanie zbyt mała różnorodność, to w dodatku są kiepskiej jakości. Muzyka skomponowana specjalnie do Mortyra trzyma poziom, choć także zarzucić jej można niską jakość nagrania. Poza tym w niektórych momentach zamiast wzmagać napięcie, skłania nas raczej do refleksji na tematy egzystencjalne. Pytanie, które zadajemy sobie po zapoznaniu się z Mortyrem, jest oczywiste. Czy da się zrobić w Polsce dobrą grę FPS, nie dysponując milionowym budżetem? Przykład Painkillera pokazuje, że tak. Trzeba tylko odrobiny wyobraźni i odwagi do przełamywania utartych schematów, od których roi się w tego typu grach.
Mamy dla Was jak zwykle najnowsze gry do wygrania. Wystarczy tylko poprawnie odpowiedzieć na nasze pytanie. W którym wieku rozgrywa się akcja gry Shogun Total War? Odpowiedzi wysyłajcie na adres redakcja@gamebox.pl, a listę zwycięzców znajdziecie na naszej stronie internetowej www.tvp.pl/gamebox.
Nagrodami w konkursie są gry Full Spectrum Warrior.
Pod koniec listopada do sklepów trafi Roller Coaster Tycoon 3. Jest to symulator wesołego miasteczka. Jeśli lubicie watę cukrową albo przejażdżkę pędzącymi wagonikami, ta gra was nie zawiedzie.
Solą serii Roller Coaster Tycoon jest tworzenie zapierających dech w piersiach kolejek. Tym razem autorzy przygotowali jeszcze bogatszy zestaw narzędzi i wreszcie będzie można stworzyć przejażdżkę marzeń, decydując o najdrobniejszych elementach, począwszy od wyboru wagonika poprzez trasę, a na ustawieniu muzyki skończywszy. Dzięki zupełnie nowej kamerze zasiądziemy nawet w fotelu pasażera. Aby park rozrywki cieszył się popularnością, trzeba zadbać również o atrakcje dla dzieci, restauracje, toalety i bezpieczeństwo. Wieczorem najlepiej urządzić pokaz fajerwerków. Na naszych barkach spoczywa ponadto ustalanie cen biletów, zatrudnianie personelu i wysłuchiwanie sugestii odwiedzających. Grafikę znacznie poprawiono. Teraz mamy do czynienia z pełnym trójwymiarem i swobodną kontrolą kamery. Wersja demonstracyjna utwierdziła nas w przekonaniu, że trójeczka to stary dobry Roller Coaster Tycoon dopasowany do obecnych wymagań graczy. Czekamy z niecierpliwością.
Nie bez przyczyny spora część graczy uważa NHL za najlepszą grę ze stajni EA Sports. Każdego roku otrzymujemy bardzo dobry symulator hokeja. Ja, gdy słyszę zapowiedzi najnowszej części, zastanawiam się tylko, czy można jeszcze poprawić ideał?
Okazuje się, że można. W NHL 2005 zaszło kilka istotnych zmian, które sprawiają, że walka na lodzie stała się jeszcze bardziej widowiskowa. Miłośnicy tego niezwykle dynamicznego sportu na pewno będą bardzo zadowoleni.
Być może gra odniesie jeszcze większy sukces niż zakładali to producenci. Jest wielce prawdopodobne, że rozgrywki w najlepszej hokejowej lidze na świecie nie dojdą do skutku, a to dlatego, że zawodnicy nie potrafią dojść do porozumienia z władzami NHL. Jeśli konflikt nie zostanie zażegnany, hokeistów będziemy mogli podziwiać tylko w wirtualnych rozgrywkach.
NHL 2005 kusi dwoma nowymi trybami gry. Pierwszy z nich to Puchar Świata. Drugi daje możliwość gry czterem graczom jednocześnie. Każdy rywalizuje ze sobą w liczbie zdobytych goli, a jedyną słuszną zasadą jest brak zasad. Poza tymi atrakcjami możemy wziąć udział w trybie kariery, zdobywaniu Pucharu Stanleya i meczach towarzyskich. Do wyboru mamy oryginalne drużyny z ligi fińskiej, szwedzkiej, niemieckiej, NHL oraz wszystkie reprezentacje narodowe. Miłym akcentem jest odgrywanie prawdziwych hymnów państwowych przed każdym spotkaniem. Hokej to szybka gra, ale kluczową rolę odgrywa w nim taktyka. Możliwości ustawienia naszych podopiecznych są ogromne, a z wyjaśnieniami pośpieszą filmy prezentujące je w akcji. To znacznie ułatwia laikom dobór odpowiedniej taktyki do sytuacji na lodowisku.
Zmiany nie ominęły meczów, które są teraz jeszcze bardziej dynamiczne. Na podjęcie decyzji, co zrobić z przejętym krążkiem, mamy dosłownie parę sekund. Znaczącą nowością jest sterowanie na czystym polu. Naciskając jeden przycisk, komputer przejmuje kontrolę nad zawodnikiem z krążkiem, a my kierujemy odbiorcą podania. To rozwiązanie genialnie sprawdza się w praktyce. Równie udana jest możliwość wezwania do pomocy innego członka naszej drużyny w defensywie może uziemić szarżującego rywala. Ogrom nowych możliwości sprawia, że o klawiaturze należy zapomnieć. Aby na niej efektywnie grać, trzeba by urodzić się ośmiornicą. Nie należy więc żałować pieniędzy i zakupić pad. Grafika jest dopieszczona w najdrobniejszych detalach. Cieszą dokładne animacje zawodników, szczególnie podczas zderzeń i strzałów. Przy szczególnie mocnych zagraniach hokeiści gubią kaski, a z rąk wypadają im kije. Pomyślano nawet o takim szczególe jak nazwa drużyny gospodarzy na krążku. Słabiej natomiast wypada warstwa dźwiękowa. Komentatorzy uspokoili się i nie sypią już zakręconymi tekstami jak w poprzednich częściach gry. Muzyka zarówno w menu i podczas przerwy meczu jest niezła, ale nie podnosi adrenaliny. Jeśli inne serie EA Sports byłyby tak dopracowane jak NHL, to już dawno Japończycy z Konami parzyliby Kanadyjczykom kawę, a pracownicy Nintendo biegaliby im po pizzę. NHL 2005 jest bezsprzecznie najlepszą symulacją hokeja na wszystkie platformy sprzętowe.
Ci z Was, którzy nie byli na Warsaw Game Show, niech żałują. Impreza mogła zadowolić każdego fana gier. Masa turniejów, ciekawie zaaranżowana przestrzeń polskich i zagranicznych wystawców. Zabieram Was na wycieczkę po Warsaw Game Show.
Witam Was bardzo serdecznie z pierwszego dnia targów Warsaw Game Show. Dopisała nam pogoda, dopisały też tłumy zwiedzających, ale nie ma co się dziwić, bo takich atrakcji związanych z grami komputerowymi nie zobaczycie nigdzie indziej w Polsce. Powiedz, co nowego u Wiedźmina, na pewno każdy jest tego ciekaw.
Newsem dzisiejszego dnia jest to, że bohaterem gry Wiedźmin będzie Geralt z Rivii, czyli Biały Wilk. Wiedźmin został uśmiercony przez Andrzeja Sapkowskiego. Natomiast w naszej grze, która dzieje się właśnie po tych wydarzeniach, Wiedźmin Geralt pojawia się i gracz wciela się w jego rolę i nie wie zbytnio, co się stało, jak się stało, że się pojawił. Cały świat reaguje na niego tak, jakby był Geraltem, wszyscy twierdzą, jesteś Geraltem. I jednym z głównych wątków gry jest wyjaśnienie tajemnicy, kim tak naprawdę jesteśmy, a jeżeli jesteśmy Geraltem Wiedźminem, to jak to się stało, że żyjemy?
Targi Warsaw Game Show trwają pełną parą. Za mną nasze małe, aczkolwiek bardzo oblegane stanowisko Gameboxa. Po lewej stronie spory tir Nokia N-Gage, przede mną stanowisko GameCube'ów. Po lewej stronie Electronic Arts. Po prawej stronie cieszą się niesłabnącą popularnością turnieje. Setki graczy z całej Polski ścierały i ścierają się tam Colina McRae, Need for Speed Underground, Dooma i Call of Duty.
Kolego, a ty skąd do nas przyjechałeś?
Z Woli.
Z Woli, a jak się nazywasz?
Piotrek.
A podoba ci się na targach?
Strasznie.
A co ci się podoba najbardziej?
GameBox.
Dobre, dobra odpowiedź. A ty powiedz, skąd do nas przyjechałeś?
Z Wrocławia.
Aż z Wrocławia i co, opłacało się?
Opłacało się.
A co ci się najbardziej podobało na targach?
Wy.
Dziękuję bardzo, to nie było umawiane wcześniej. Jak pani podoba się na targach Warsaw Game Show?
Dobrze, podoba mi się. Tak, ledwie własny głos słyszę, ale muszę powiedzieć, że tak, że bardzo sympatycznie jest.
Wśród wielu turniejów, które odbywały się na imprezie Warsaw Game Show, był też turniej StarCrafta. Jest ze mną zwycięzca tego turnieju. Krzysiek, jaką grałeś rasą?
Grałem Protosem od początku do końca.
Dlaczego akurat Protosem?
Ponieważ zacząłem grać tą rasą, a później przez te wszystkie lata, kiedy grałem, nie miałem wcale zamiaru jej zmieniać, ponieważ to się wiąże z pewnymi, no, ze spadkiem skilla, że tak powiem, i jednocześnie dłuższym czasem nadrabiania inną rasą.
Jakie gry zobaczą polscy gracze jeszcze w tym roku od Activision?
We have on show here, we've got Call of Duty, we've got United Offensive, we've got some Lucas titles, and we've got Tony Hawk's, as well as we've also got Rome Total War showing now as well.
Na Warsaw Game Show prezentujemy Call of Duty United Offensive. Mamy również tytuł od LucasArts, jak również nowego Tony'ego Hawka. Oczywiście już wkrótce ukaże się Rome Total War.
What are your plans? What can you expect?
Jakie plany wydawnicze ma
Yeah,
What can we expect
Activision na przyszły
well,
from the future?
rok?
you've got some good titles next year.
Na jesień przyszłego roku przygotowujemy dwa duże tytuły.
You'll be looking at Quake. Quake 4 should be out next year, which I know everyone's looking forward to, and Call of Duty 2.
Jednym z nich będzie Call of Duty 2. Będzie więc w co grać.
So there'll be two big titles for you guys next year, along with some Lucas titles as well.
Nie zabraknie także nowych gier ze studia Lucasa.
Spotkaliśmy się już na Mistrzostwach Polski w Kolina. Wtedy byłeś czwarty, dzisiaj jesteś pierwszy. Satysfakcja chyba jeszcze większa no, niż można by było sobie wymarzyć.
A satysfakcja duża, szczególnie dlatego, że dzisiaj odniosłem swoje jubileuszowe 10. zwycięstwo. Na 15 turniejów przyznam 3 porażki, znaczy 3 razy poza podium. Nic dodać, nic ująć. No, kolejne zwycięstwo, cieszę się bardzo, oby tak dalej.
W Gameboxie przed wakacjami mogliście zobaczyć recenzję gry Rise to Honor z Jetem Li w roli głównej. Ostatnio swojej gry dorobił się inny gwiazdor hollywoodzkiego kina akcji, Jackie Chan.
Gra nosi tytuł Jackie Chan Adventures i bazuje na bardzo popularnym za oceanem, natomiast u nas jeszcze nieznanym serialu animowanym pod tym samym tytułem. Grę stworzyła firma Atomic Planet Entertainment.
Jak łatwo się domyślić, gra skierowana jest do młodszych graczy, którzy odnajdą w niej wszystkie postacie ze swojej ulubionej kreskówki. Oprawa graficzna prezentuje się bardzo atrakcyjnie, ponieważ gra korzysta z popularnej technologii obróbki obrazu cel shading, którą z powodzeniem zastosowano m.in. Viewtiful Joe czy Zelda Wind Waker.
Przygody Jackie Chana zaczynają się w momencie, gdy z polecenia wuja nasz bohater ma odnaleźć 12 magicznych talizmanów porozrzucanych po całym świecie. Działając z ramienia tajemniczej organizacji o nazwie Sekcja 13, Jackie stawi czoła groźnemu gangowi wojowników Ninja Mroczna Dłoń. Nie możemy dopuścić, aby amulety znalazły się w czarnych łapskach złoczyńców, ponieważ grozi to sprowadzeniem sił nieczystych z równoległego wymiaru i zagładą świata. Cała odpowiedzialność za los ludzkości spada na Jackiego Chana i jego animowanych przyjaciół. Wykonując kolejne zadania zlecane przez Sekcję 13, zwiedzimy m.in. egipskie piramidy, starojapoński pałac czy więzienie Alcatraz. Lokacje są ładnie wykonane i różnorodne. Dużą zaletą gry jest bardzo dobre wyważenie proporcji trzech głównych elementów rozgrywki: walki, skakania i rozwiązywania zagadek. Fakt ten sprawia, że akcja rozwija się płynnie. W naszych działaniach niezbędna będzie moc wspomnianych 12 kolejno zdobywanych talizmanów. Dzięki nim staniemy się silniejsi, szybsi, będziemy wyżej skakać lub zamieniać się w zwinną małpę. Z magicznymi właściwościami amuletów związane są zagadki. Opierają się na zasadach: tu wskoczyć, tam przesunąć dźwignię, potem włączyć guzik i już. Łamigłówki są bardzo proste, wręcz za proste dla wprawionego gracza. Podobnie walka. Większość wrogów to łamagi, niegodny mistrza walki, jakim jest Jackie Chan. Zaniżony poziom trudności sprawia, że gra szybko znudzi wprawionych w bojach graczy. Wyzwaniem i zarazem największą zaletą gry są bossowie, pojawiający się w decydujących momentach. Jak zwykle sposobem na zwycięstwo będzie błyskotliwy pomysł połączony z jego brawurowym wykonaniem. Zabawę umilają dodatkowe minigry. Będą one szczególnie atrakcyjne dla posiadaczy kamerki EyeToy, którą wykorzystuje gra Jackie Chan Adventures. Gry są bardzo proste i opierają się na umiejętności koordynacji. Oczywiście gracze nie posiadający EyeToya także mogą w nie grać przy pomocy pada. Niestety zabawa wtedy nie jest już tak dobra.
Dziś zamiast retrogrania przygotowaliśmy dla Was konkurs z naprawdę fantastycznymi nagrodami. Zapewniam Was, że naprawdę warto. Nie leżcie jak wory w bursie, weźcie udział w konkursie.
A pytanie brzmi, ile pamięci RAM miała podstawowa wersja komputera Amiga A500? Odpowiedzi wysyłajcie na nasz adres redakcja@gamebox.pl.
Nagrodą w konkursie jest zestaw z procesorem Intel Pentium 4 z technologią Hyper-Threading.
Minęło zaledwie pół roku od ukazania się gry This is Football 2004, a my już graliśmy w nową wersję tej gry. Niestety, pośpiech twórców nie wyszedł grze na dobre.
Zapowiadano, że This is Football 2005 będzie lepsza, bogatsza i ładniejsza od poprzedniczki, a tymczasem na zapowiedziach się skończyło. Twórcy uaktualnili składy, dodali kilka nowych opcji i kilka nowych zagrań i to w zasadzie tyle. Sprzedają stary produkt w nowym opakowaniu.
Taka polityka nie wróży sukcesu, tym bardziej, że konkurencja z Konami i Electronic Arts znacznie przewyższa dzieło London Studio. Na PlayStation 2 This is Football świata nie zawojuje, ale i tak może sprzedać się jak świeże bułeczki.
Tym bardziej, że This is Football 2005 będzie jedną z pierwszych gier, która ukaże się na PlayStation Portable, czyli kieszonkowej wersji konsoli japońskiego giganta.
Gdyby jakość symulatorów piłki nożnej mierzyć w liczbach dostępnych opcji, to This is Football byłaby jedną z najlepszych gier z tego gatunku. Do dyspozycji mamy ponad 900 drużyn złożonych z prawie 20 tysięcy zawodników.
Passes it. Plays the short ball square.
Mogą oni grać na jednym z blisko 30 stadionów w jednej z 32 lig.
Plays it off.
Oczywiście polska ekstraklasa jak zwykle nie znalazła swojego miejsca na mapie światowego futbolu.
Has a go!
Na pocieszenie oprócz reprezentacji dostajemy dwie czołowe polskie drużyny: Wisłę Kraków i Legię Warszawa.
Shot! Nothing could stop that going in. Puts it down the middle.
Niestety programiści z London Studio najprawdopodobniej nigdy nie widzieli polskich piłkarzy.
Pires. Henry.
Żaden z naszych wirtualnych orłów nie przypomina swojego rzeczywistego odpowiednika.
The referee is run over.
Także selekcjoner Paweł Janas ma losowo przydzieloną twarz, a do tego brodę i wąsy.
Red card, thoroughly deserved.
Oprócz liczby zawodników gra imponuje także zawartością menu.
Terry.
Dużo trybów gry, ustawień trudności, opcji menadżerskich i stanów pogody to podstawowe wymagania, które This is Football 2005 spełnia z nawiązką.
Ball strikes the player. They could get something from the pass here.
Jest także bardzo rozbudowany tryb kariery.
Figo!
Zaczynamy jako nieznany trener z grupą uzdolnionych i ambitnych trampkarzy.
A wonderfully crafted effort.
Słuszność podejmowanych przez nas decyzji i precyzja we władaniu padem wpłynie na to, jak szybko przeniesiemy się ze szkolnych boisk na największe światowe stadiony.
Looks short, keeps it simple.
Niestety w grze więcej jest wad niż zalet. Zupełnie niepotrzebnie This is Football zmierza w kierunku akcji, zapominając o symulacji. Przede wszystkim gra jest zdecydowanie za szybka.
Has a shot.
Twórcy, chcąc nadać grze dynamiki, zapomnieli o realizmie.
The keeper has no chance.
Zawodnicy biegają jak nakręceni, a kamera nie nadąża za tnącą niczym pocisk powietrze piłką.
He took that so well. Good goal. Referee blows the whistle and we're off.
Fałszywej atrakcyjności dodają grze nader często występujące strzały w słupki i poprzeczki.
Effective challenge.
Do tego większość napastników strzela celnie z woleja z każdego miejsca na boisku, co oczywiście nie pokrywa się z rzeczywistością.
Takes a shot. Shoots.
Najgłośniej reklamowanym nowym elementem w This is Football 2005 jest możliwość współpracy gry z kamerką EyeToy.
It's hit the... What a mistake.
Mając to urządzenie, możemy zrobić sobie zdjęcie i ozdobić swoją twarzą dowolnego piłkarza. To ciekawa opcja.
Shoots.
Jednak kto chciałby występować w miernej grze?
It's there. A wonderfully crafted effort. He did.
This is Football 2005 była ostatnią grą, którą przygotowaliśmy dla Was w tym programie.
Za tydzień zobaczycie m.in. drugą część niezwykle popularnego EyeToya.
Ja od tygodnia nie odrywam się od kierownicy za sprawą najnowszej części WRC oznaczonej numerem 4.
Bądźcie z nami w następną niedzielę.
Cześć!
Cześć!